Grudzień to miesiąc, w którym koszykarkom C C C wiodło się ze zmiennym szczęściem. Odnotowały bowiem dwie porażki oraz dwa zwycięstwa. Pierwszy grudniowy mecz polkowiczanki rozegrały w sobotę trzeciego grudnia. Ich rywalem był Lotos Gdynia. Ten mecz zapowiadał się na prawdziwy hit kolejki. Po przeciwnych stronach parkietu stanęły eksportowe polskie zespoły. Zarówno C C C, jak i Lotos występują na parkietach Euroligi. I już choćby z tego powodu kibice spodziewali się ciekawego pojedynku. Poza tym potyczki pomiędzy gdyniankami a polkowiczankami zawsze dostarczają wielu emocji. Nie inaczej było i tym razem. Otwarcie należało zdecydowanie do gospodyń. Po dwóch minutach podopieczne trenera Arkadiusza Rusina prowadziły osiem do trzech, a cała kwarta otwierająca mecz zakończyła się wygraną polkowiczanek dwadzieścia dwa do jedenastu. W drugiej Lotos wziął się ostro do odrabiania strat. Mocna defensywa w zestawieniu z lepszą skutecznością, zwłaszcza w rzutach ze strefy podkoszowej, zaowocowała na dwie minuty i czterdzieści sekund remisem po dwadzieścia dziewięć. Potem jeszcze za trzy punkty trafiła Agata Gajda, ale ostatnie słowo należało do gdynianek i to one schodziły do szatni na przerwę przy jednopunktowym prowadzeniu trzydzieści trzy do trzydziestu dwóch. Po zmianie stron w miarę upływu czasu zaznaczała się przewaga Lotosu. Podopieczne Javiera Forta Puente popełniały mniej błędów, a także były znacznie skuteczniejsze. Polkowiczanki miały olbrzymie problemy z powstrzymaniem środkowej Kai Henry, która dominowała niepodzielnie w strefie podkoszowej. Na półtorej minuty przed końcem trzeciej kwarty Lotos wyszedł na najwyższe ośmiopunktowe prowadzenie. Ostatnia odsłona sobotniego pojedynku to fantastyczna pogoń polkowiczanek, które doprowadziły do remisu po pięćdziesiąt jeden. Niestety wówczas gospodynię ogarnęła trudna do wytłumaczenia niemoc. Przez kolejne cztery i pół minuty C C C nie potrafiło ani razu trafić do kosza rywalek, a rywalki zdobyły dziewięć punktów z rzędu. Wówczas stało się jasne, że polkowiczanki poniosą drugą porażkę w obecnym sezonie Ford Germaz Ekstraklasy. Ostatecznie mecz zakończył się wygraną Lotosu sześćdziesiąt dwa do pięćdziesięciu czterech.
Porażka, która boli, bo, bo jest to w układzie ligi bardzo ważne spotkanie. W tej chwili już jest to jakby za nami, także mamy tą porażkę zapisaną. E, musimy przeanalizować, co było nie tak do końca w tym meczu z naszej strony. A środowe zwycięstwo, no do, do dzisiaj można było się tym delektować i cieszyć. Teraz już trzeba rozpamiętywać porażkę z Lotosem.
Zgodzisz się z tym, że dzisiaj kluczowe znaczenie miała chyba słaba skuteczność, bo w ostatnich meczach waszą siłą były rzuty trzypunktowe. Dzisiaj skuteczność w rzutach trzypunktowych akurat no, bardzo, bardzo słaba, bo chyba trzy na siedemnaście.
Nie tylko rzuty za trzy, bo nie potrafialiśmy chyba z pięciu łatwych pozycji spod kosza.
Nie potrafialiśmy z otwartych pozycji za dwa punkty w trzeciej kwarcie, wtedy Lotos nam odjechał, także generalnie skuteczność dzisiaj była ty, tym elementem, który zawiódł.
Mimo tego był taki moment, kiedy wydawało się, że pociągniecie ten wynik. To był moment w czwartej kwarcie, kiedy doszliście, doszliście na pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden, potem seria dziewięć zero.
No, zdecydowanie tak. Nie mówiłem dziewczynom jeszcze nawet na czasie, że wróciliśmy do gry, jest to ważne, żeby w tej chwili utrzymać, utrzymać ten remis, żeby nie napalać się na to, że odjedziemy. Szybkie rzuty z dystansu, gdzie zespół przeciwnika już miał limit fauli wykorzystanych. Namawiałem do gry penetracją, żeby dorzucać z osobistych. Nie wyszło.
W sobotę trzeciego grudnia polkowiczanki rozgrywały mecz na szczycie polskiej ekstraklasy, a ledwie cztery dni później przyszło im zmierzyć się z niepokonaną w tegorocznych rozgrywkach Euroligi ekipą Fenerbahce Stambuł. Do środowego meczu C C C przystąpiło z mocnym nastawieniem sprawienia niespodzianki, a za taką należałoby uznać porażkę jednego z głównych pretendentów do wygrania całej Euroligi.
Przed tygodniem odnotowaliśmy sensacyjne zwycięstwo w Salamance. Wydaje się, że w sporcie cuda dwa razy się nie zdarzają, ale czasami się zdarzają.
No nie, nie ukrywam, że bardzo bym tego sobie życzył, chociaż po tak spektakularnym sukcesie jak w Salamance trudno mówić o takim samym powtórzeniu takiego samego dzisiaj wyniku w Polkowicach. No nie ukrywam, że zespół Fenerbahce jest wyżej notowanym zespołem niż zespół Salamanki. Dużo silniejszy skład, ale walczymy. Będziemy walczyć, nie oddamy na pewno pola wal- bez walki.
Dzisiaj widać, że w zespole nie ma Gintare Petronyte. W ostatnich spotkaniach również nie widzieliśmy jej na parkiecie. Czy to już jej definitywny koniec przygody z C C C?
Tak, rozstaliśmy się za porozumieniem stron. Gintare z dniem dzisiejszym przestała być naszą zawodniczką.
Początek meczu należał do podopiecznych trenera Arkadiusza Rusina. Co prawda pierwsze punkty rzuciła Angel McCoughtry, ale w odpowiedzi trójkę odpaliła Sharnee Zoll, a po chwili jej wyczyn skopiowała Agnieszka Majewska i było sześć do trzech dla C C C. Po siedmiu minutach gry i punktach Franzji przy stanie trzynaście do dziesięciu dla C C C. Trener Diokelakos wziął czas. Potem Franzji trafiła jeszcze rzut osobisty, a na kilkanaście sekund przed syreną kończącą pierwszą kwartę Fenerbahce przegrywało dwoma punktami szesnaście do osiemnastu. Ostatnie słowo w kwarcie otwierającej pojedynek należało do C C C, a konkretnie Sharnee Zoll, która niemal równo z syreną trafiła po raz drugi zza linii sześć siedemdziesiąt pięć i było dwadzieścia jeden do szesnastu dla gospodyń. W kwarcie numer dwa Fenerbahce wzięło się do odrabiania strat, ale podopieczne trenera Rusina utrzymywały wysoką skuteczność rzutów z dystansu, co pozwalało im zachować niewielkie prowadzenie. Kapitalnie spisywała się Evanthia Maltsi, która dziurawiła kosz rywalek z regularnością szwajcarskiego zegarka, a asysty Zoll nie tylko otwierały drogę do kosza, ale także były niebywale efektowne.
Niestety w grze gospodyń nie było tak potrzebnej równowagi. O ile na obwodzie szło bardzo dobrze, to w strefie podkoszowej Fenerbahce rządziło i dzieliło. Do przerwy zespół turecki zebrał dwadzieścia trzy piłki na tablicach, podczas gdy C C C zanotowało zaledwie dziesięć zbiórek. Pomimo tego dzięki wysokiej skuteczności rzutów z dystansu do szatni na przerwę gospodynie schodziły prowadząc jednym oczkiem czterdzieści trzy do czterdziestu dwóch. W drugiej połowie meczu na parkiecie nadal toczyła się wyrównana walka. Prowadzenie zmieniało się kilkukrotnie. W barwach C C C nadal bardzo dobre zawody rozgrywały Malci i Col, a na wyżyny koszykarskiego kunsztu wznosiła się Agnieszka Majewska, która nie tylko próbowała stawić czoła mocniejszym fizycznie rywalkom w walce pod koszem, ale także regularnie trafiała z dystansu. W całym meczu na jej koncie zapisano dwadzieścia dwa punkty. Niespełna trzy minuty przed końcem trzeciej kwarty Fenerbahce wyszło na sześciopunktowe prowadzenie pięćdziesiąt osiem do pięćdziesięciu sześciu i od tego momentu kontrolowało przebieg wydarzeń na parkiecie. Podopieczne trenera Dioke Lakosa rozgrywały długie akcje, dogrywając piłkę pod kosz do będących nie do zatrzymania Iwany Matowicz oraz Nevry Yilmaz. Te bezlitośnie wykorzystywały swoje atuty i pewnie punktowały. Na obwodzie zaś szalała McCoughtry. Receptą polkowiczanek na miażdżącą przewagę Fenerbahce w strefie podkoszowej były rzuty z dystansu. Do tego, by pokonać faworyta, to było jednak za mało. Ostatecznie mecz zakończył się siedmiopunktowym zwycięstwem Fenerbahce osiemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu dziewięciu.
Myślę, że możemy być w miarę zadowolone z tego meczu. E, No nie da się ukryć, że no, Fenerbahce rzeczywiście dysponuje wysokimi, mega, mega klasowymi graczami, e, co dzisiaj pokazały po prostu w stu procentach. E, Ale no cieszę się mimo wszystko, że rzeczywiście no, ten mecz wyglądał naprawdę, chyba wydaje mi się, że był na niezłym poziomie. No i, no i, no i tyle, no musimy się przygotowywać do następnych meczy.
Strefa podkoszowa to był ten newralgiczny punkt boiska, który zdecydował o waszej dzisiejszej przegranej.
E, Myślę, że, że rzeczywiście no tutaj nie, nie posiadamy e, takiego centra. No tutaj Agnieszka Pałka, że tak powiem, jest e, graczem bardziej obwodowym, ale uważam, że mimo wszystko e, zespołowa obrona w jakimś tam w miarę stopniu też zdała egzamin. E, Myślę, że mogłyśmy jeszcze więcej sobie pomagać i zdał, byłoby to jeszcze lepiej, ale no niestety tak bywa czasami.
Ale cały czas jesteście w grze, bo losy awansu nie są jeszcze rozstrzygnięte.
Tak, przed nami dopiero najważniejsze mecze tak naprawdę, więc musimy o tym myśleć i się na tym skoncentrować.
Kluczowe znaczenie dla losów całego meczu miała miażdżąca przewaga Fenerbahce w strefie podkoszowej. Wspominali o tym podczas pomeczowej konferencji prasowej zarówno trener Arkadiusz Rusin, jak i kapitan C C C Agnieszka Majewska.
Byliśmy blisko kolejnej niespodzianki, e, tak jak w Salamance. Gratuluję trenerowi, congratulations to winner. E, duży, duży kłopot z naszej strony na e, zbiórkach, na, na deskach. E, Praktycznie zespół, zespół z Fenerbahce nas zabił dzisiaj na deskach siłą fizyczną. E, I, i, i to, to był jakby tam nasz główny problem.
I dru- w drugiej połowie jednak dużo, dużo sytuacji spóźnionych w obronie. Łatwe, łatwe rzuty Ilmaz, łatwe rzuty Matowicz, to się przełożyło. Także jeszcze raz gratuluję. My z każdego kolejnego meczu wyciągamy wnioski. Przygotowujemy się do kolejnego meczu w Lidze Polskiej.
Łatwo nie jest, na pewno jest ciężko fizycznie, szczególnie no niestety nie ta waga. Więc każdy mecz to jest, szczególnie z takimi centrami, to jest bardzo duży wysiłek. No ale musimy sobie dawać radę i dopóki jakby nie przyjdzie jeszcze pomoc dodatkowa, miejmy nadzieję, że to nastąpi niedługo.
Po porażce z Fenerbahce dziewczynom z C C C przyszło zmierzyć się w Poznaniu z tamtejszą Ineą A Z S w meczu dwunastej kolejki Ford Germaz Ekstraklasy. Zgodnie z przewidywaniami polkowiczanki wygrały ten mecz pewnie i wysoko, dziewięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu czterech. Ostatnim meczem w roku dwa tysiące jedenastym, jaki rozegrały dziewczyny z C C C, okazał się pojedynek z mistrzyniami Polski, Wisłą Can-Pack Kraków. Po przeciwnych stronach parkietu stanęły bowiem zespoły o porównywalnym potencjale. Lider oraz wicelider Ford Germaz Ekstraklasy. Mecz rozpoczął się od celnego rzutu Erin Phillips. W odpowiedzi kapitalną akcją pod koszem popisała się Iwa Perawanowicz i był remis po dwa. Po trzech minutach było po osiem, a po pięciu polkowiczanki prowadziły trzynaście do dziewięciu. Kwarta otwierająca mecz zakończyła się celnym rzutem równo z syreną Evanti Maltsi, który to pozwolił gospodyniom objąć prowadzenie dwadzieścia trzy do siedemnastu. W kwarcie drugiej Wisła starała się odrabiać straty, ale C C C nie spuszczało stonu. W szeregach krakowianek kapitalną partię rozgrywała Ewelina Kobryn, która dzieliła i rządziła w strefie podkoszowej. Polkowiczankom udało się za to zniwelować poczynania Phillips oraz Nicole Powell, co w zestawieniu z wysoką skutecznością z półdystansu oraz dobrą postawą w walce na deskach pozwalało gospodyniom utrzymywać kilkupunktowe prowadzenie. Druga kwarta, podobnie jak pierwsza, zakończyła się celnym rzutem równo z syreną. Tym razem trafiła Sharnee Zoll i było czterdzieści do trzydziestu pięciu. Druga połowa zaczęła się od mocnego uderzenia gospodyń. Po czterech minutach C C C prowadziło już czterdzieści osiem do trzydziestu ośmiu. Wisła lepiej zbierała, ale gospodynie utrzymywały wysoką skuteczność rzutów z dystansu, co pozwoliło im utrzymać przewagę. W miarę upływu czasu, gdy wynik nadal był korzystny dla polkowiczanek, w poczynaniach wiślanych było coraz więcej nerwowości, co przekładało się na malejącą skuteczność ich rzutów. W ostatniej kwarcie gospodynie cały czas utrzymywały przewagę oscylującą wokół siedmiu ośmiu punktów i kontrolowały losy meczu. Ostatecznie pojedynek gigantów Ford Germaz Ekstraklasy zakończył się wygraną C C C siedemdziesiąt jeden do sześćdziesięciu pięciu. Nic dziwnego, że prezes naszego klubu Krzysztof Korsak był bardzo szczęśliwy.
Wisła jest bardzo mocnym przeciwnikiem, bardzo silnym, lider grupy C Euroligi, no mistrz Polski, no cóż by więcej powiedzieć, naprawdę, naprawdę ogromnie wymagający przeciwnik, natomiast My zagraliśmy dzisiaj, uważam, świetnie w obronie. Naprawdę koncertowo mogę powiedzieć. Pozwoliliśmy Ewelinie Kobryń rzucić to, co miała rzucić i rzuciła. Natomiast kapitalnie udało się wyłączyć Powell i, i Phillips i to było kluczem do zwycięstwa. Taka była taktyka przedmeczowa trenera Rusina i zdała ten egzamin na piątkę.
W drugiej połowie też zafunkcjonował rzut z dystansu, bo mieliśmy cztery trójki do przerwy, tylko jedną. To chyba też miało duże znaczenie.
Z pewnością tak, dziewczyny rzucały z pozycji trudnych, ale trafiały i to się liczy, to najważniejsze, że potrafiły w tych ogromnie, ogromnie stresujących momentach wziąć ciężar odpowiedzialności na siebie i trafić. To jest bardzo ważne.
Jeżeli się gra z mistrzem Polski, z zespołem, który w Eurolidze ma osiem dwa, to na pewno mogą być jakieś obawy przy zespole, który prezentuje taką grę ofensywną jak w tym sezonie i który ma taki potencjał. Pewnie obawy są. Na szczęście te obawy były dla nas nie na tyle ważne, żebyśmy sobie nie poradzili i nie pokazali, że może inaczej. Dziewczyny nie pokazały, że są pełne obaw, grały twardo i, i wygrały ten mecz.
Dzisiaj szczególnie chyba zadowolony jesteś z defensywy.
Znaczy na pewno druga połowa była lepsza w defensywie niż pierwsza. Troszkę jednak dużo łatwych sytuacji Eweliny Kobryń. Już w dalszej części meczu przyjąłem to jako lepszy prognostyk na drugą połowę, żeby jeżeli Ewka ma rzucić trzydzieści punktów, to niech odda te siedem osiem rzutów, ale żeby Powell tego nie oddała, żeby nie weszła w mecz i nie wiem, czy to nam pomogło, ale okazało się, że Powell dzisiaj słabiej. Ewka skończyła chyba z dwudziestoma pięcioma punktami, ale my, my wygraliśmy.
Zgodzisz się z tym, że też duże znaczenie miało to, że przełamaliście się w rzutach trzypunktowych po, po, po przerwie? Bo do przerwy był jeden celny, natomiast po przerwie cztery.
Znaczy ja cały czas w przerwie dziewczynom powtarzałem, żebyśmy szukali zbilansowanej gry, nie tylko, bo w pewnym, w pewnym momencie w drugiej, w drugiej kwarcie za bardzo zaczęliśmy grać obwodem, przestaliśmy szukać graczy podkoszowych. W drugiej, w drugiej połowie dalej jednak był ten bilans, były penetracje i, i to pomagało utrzymać wynik, były faule, rzuty osobiste, to dodawały, niekoniecznie rzuty trzypunktowe.
Wygrana z Wisłą była jedenastym zwycięstwem C C C w obecnym sezonie. W środę dwudziestego pierwszego grudnia koszykarki z Polkowic miały rozegrać mecz z L K S-em Siemens A G D Łódź. Niestety drużyna gości nie pojawiła się w Polkowicach. Następnego dnia rozmawialiśmy z trenerem Arkadiuszem Rusinem nie tylko o tej kuriozalnej sytuacji, ale także o kończącym się roku.
Są powody do zadowolenia. Dla mnie sytuacja w ogóle była, była trudna, była nowa, bo, bo znalazłem się na miejscu Krzyśka, który zrezygnował. Był to trudny egzamin, który na, nadal trwa i myślę, że, że powoli docieramy się z dziewczynami. Kilka meczów naprawdę wyszło niezłych.
Spektakularne jak do tej pory zwycięstwo w Salamance, które bardzo ucieszyło i na zakończenie dobry występ z Wisłą i zwycięstwo. To daje nadzieję i większe możliwości na drugą rundę, na nowy rok.
Póki co można powiedzieć, że ten egzamin zdajesz. Czy już okrzepłeś w tej roli pierwszego trenera, bo dla ciebie był to, no, trzeba przyznać, rok chyba jak dotychczas przełomowy w życiu.
No na pewno trudny rok, już pomijam komplikacje zdrowotne na początku roku, ale sportowo kończy się, do, kończy się dobrze. Było to trudne zadanie, ale myślę, że z każdym tygodniem, z każdym treningiem lepiej jestem w stanie sprostać temu i staram się sprostać.
Jak z plany na przyszłą, na przyszłą rundę, na to, co wydarzy się po, po nowym roku? Mam na myśli tutaj zarówno sytuację kadrową w zespole, czy zespół zostanie wzmocniony. Jeżeli tak, to na jakich pozycjach? Oczywiście o nazwiskach szczegółowo nie będziemy mówić, bo, bo to jest za wcześnie, poza tym takich rzeczy się nie robi. No i jak plan przygotowań, kiedy dziewczyny wrócą po tej przerwie świąteczno-noworocznej, kiedy pierwszy trening, jakieś ewentualne gry, jak to wszystko będzie wyglądało?
Mieliśmy bardzo intensywną pierwszą rundę, pierwszy sezon naszego klubu, gdzie łączyliśmy rozgrywki z rozgrywkami Euroligi, długie podróże, czasami te podróże bardziej męczące niż same treno- samo trenowanie. Dlatego dziewczyny potrzebują odpoczynku od koszykówki, od siebie, ode mnie, od tego całego zgiełku koszykarskiego. Spotykamy się trzeciego stycznia na, na, na treningu rano i od trzeciego stycznia już przygotowujemy się do drugiej rundy, przygotowujemy się do kolejnych meczów euroligowych. Co do wzmocnień, no na pewno rozczarowaniem tej rundy i, i tego sezonu była postawa Petronyte i e, oczekiwania w stosunku do tej osoby były dużo większe. Ona nie, nie do końca pewne rzeczy była w stanie przełożyć na, na parkiet, na trening, tak jakbyśmy tego oczekiwali. Stąd decyzja o, wspólna decyzja o rozwiązaniu kontraktu. Dlatego no, nie ma Petronyte, jest luka na tej pozycji, co pokazał mecz z Wisłą Kraków, gdzie Ewelina Kobryń dominowała w strefie podkoszowej i chcielibyśmy tą strefę podkoszową w tej chwili troszkę wzmocnić.
I to jedyne ewentualne wzmocnienie?
Myślę, że, że w tej chwili myślimy o, te, o tym jednym jakby, o tej jednej, jednym klocku w układance. Czy coś więcej będziemy starali się zmienić, to już ba- bardziej po nowym roku rozmowy ze sponsorami, z prezesem, na temat tego stanu, który posiadamy.
A jak sytuacja w zakresie ewentualnego twojego asystenta? Bo trzeba przyznać też, że no unikatowa w skali Europy chyba była twoja rola w Eurolidze, bo ja bynajmniej nie pamiętam takiego przypadku w tych rozgrywkach, żeby jednoosobowo zespół był prowadzony.
To był jakby no, nieoczekiwana decyzja Krzyśka, wymusiła taki, a nie inny scenariusz. Ciężko było znaleźć tak szybko osobę do pomocy. Starałem się na tyle, na ile potrafiłem indywidualnie to zrobić. Czy będą wzmocnienia? Prezes, może inaczej wzmocnienia, uzupełnienia sztabu trenerskiego. Prezes myśli o tym, takie decyzje też powinny zapaść do końca tego roku.
Już jakieś założenia, takie cele konkretne zostały postawione przed zespołem na, na kolejny rok?
Myślę, że cel tutaj sami sobie stawiamy cały czas jak najwyższy, finał w polskiej lidze i kolejne doświadczenia, kolejne zwycięskie mecze w Eurolidze pokazały już wcześniejsze mecze, że te doświadczenia nabrane w Salamance, te doświadczenia nabrane z zespołem Fenerbahce potrafimy przełożyć na naszą lepszą grę w polskiej lidze, na nasze dobre występy. Nie zawsze się udaje, bo no, porażka z Lotosem, porażka z Toruniem, były to mecze, oba mecze, które, w których można było się pokusić o zwycięstwa i wtedy na pewno ten, ten rok byśmy wspominali jeszcze lepiej. Ale to jest dalej wyzwanie na przyszły, na przyszłą rundę, na przyszły rok, żeby cały czas podnosić sobie poprzeczkę.
Bilans koszykarek C C C w grudniu to dwa zwycięstwa i dwie porażki. W tabeli Ford Germaz Ekstraklasy C C C zajmuje trzecią lokatę, tylko dlatego, że nie ma zapisanych punktów za walkower w meczu z L K S-em Siemens A G D Łódź. W rozgrywkach Euroligi Polkowiczanki z trzema wygranymi i pięcioma porażkami zajmują miejsce szóste w grupie B. Na parkiety po przerwie świąteczno-noworocznej Polkowiczanki wrócą siódmego stycznia. Wówczas zagrają w Poznaniu z tamtejszym Muksem. Pięć dni później zmierzą się we włoskim Schio z tamtejszą Familą w meczu dziesiątej kolejki Euroligi.